Witam Was serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam Nokia X2-00. Jest to telefon muzyczny. Pokażę Wam również demontaż i montaż tej Nokii. Teraz sprawdzimy sobie pod baterią, jak to wszystko wygląda. Telefon obsługuje baterie oryginalne BL4C. Jest to bateria oryginalna tego telefonu. Są grubsze baterie, ale te grubsze baterie nie pasują, bo nam klapka niestety nie, to idealnie nie dochodzi, więc musi być ta bateria BL4C. Zobaczymy sobie pod nalepką IMEI, jak to wszystko wygląda. W tym przypadku widzimy, że telefon został wyprodukowany w Rumunii, ale również marka Nokia produkowała telefony w Finlandii, na Węgrzech, w Niemczech i w Chinach. Tu widzimy u samej góry typ telefonu, model X2-00. O, tu widzicie dokładniej, to widać. Jak złapę ostrość, X2-00, tak, wersja wyprodukowana w Rumunii i e-mail telefonu. Teraz sobie telefon uruchomimy i zobaczycie jego moc na głośnikach. Naprawdę bardzo głośny telefon. A i jeszcze nie wspomniałem o jednej bardzo ważnej funkcji tego telefonu, że telefon posiada głośniki stereo. Tu mamy jeden głośnik z tej strony i drugi z tej strony, dlatego jest taki bardzo głośny. Teraz sobie telefon uruchomimy i poczekamy troszkę, aż nam się załaduje. O, i widzimy, telefonik posiada takie fajne, ciekawe tutaj menu. Tak to mniej więcej wszystko się prezentuje. Od razu przejdziemy do naszej muzyki. Zobaczymy, czy jest tak ustawione, że możemy sobie od razu słuchać muzykę z tych tutaj skrótów. Jednak nie. To sobie wejdziemy od razu, poszukamy. Tu mamy muzyka, moja muzyka, wszystkie utwory. Musimy szukać tutaj w galerii. Wchodzimy sobie w galerię. I nasze dźwięki oryginalne, tutaj dzwonki. Dzwonków jest naprawdę bardzo dużo, jest masa, więc jest czego słuchać, jest co wybierać na dzwonek. I jedziemy dzwonkami i posłuchajcie sobie, jak to bardzo głośno ten telefon gra.
To są akurat mało ciekawe dzwonki, bo to są chyba SMS-owe. Sprawdzimy sobie te u góry dzwonki, bo są bardziej ciekawsze.
Mas é tão bom estar com
Jak słyszycie, telefon jest naprawdę bardzo głośny, ma bardzo przyjemne dźwięki od Nokii. Teraz sobie przejdziemy dalej, zobaczymy inne opcje w tym telefonie. Tu widzimy dużo skrótów, możemy sobie ustawić na nasz ekran główny. Naprawdę bardzo fajna opcja, jak w tych nowszych telefonach, to bardzo fajnie wygląda i naprawdę jest bardzo poręczne. Przejdziemy sobie do ustawień tego telefonu. Tu oczywiście mamy profile, motywy, dźwięki, wyświetlacz i inne ustawienia. Tu łączność, w łączności mamy tylko Bluetooth i przesyłanie danych przez kabel USB oczywiście. I możemy oczywiście zrobić restart telefonu, jak w większości telefonach. Dalej sobie przechodzimy, zobaczymy nasz aparacik, wcześniej wspomniany. Jak sobie dobrze radzi ten 5-megapikselowy aparacik, czy ma autofokusa. To jest takie przykładowe zdjęcie, ale spróbujmy zrobić to zdjęcie bez lampy tutaj flash. Wyłączymy sobie lampę flash. Wyłącz lampę. I zrobimy takie przykładowe zdjęcie bez lampy. No, telefon niestety nie posiada autofokusa, ale zdjęcie wyszło dość ciekawe. Tu mamy powiększenie w środku. I jeszcze raz powiększymy sobie. I jeszcze raz.
Troszkę zmniejszymy i zobaczymy, jaka będzie stratność naszej jakości zdjęcia. No, stratność jest naprawdę olbrzymia, nie ma to żadnej jakości jak w starych Sonach, dlatego że po prostu ostrości nie łapie ten telefon tak dobrze, bo nie ma autofokusa. Jak widzimy, słabiutko zdjęcia robi, jeśli chodzi o zbliżenia takich małych literek. Ale jeśli chcemy zrobić jakieś zdjęcie jakieś sporadyczne, no gdzieś jesteśmy na wypadzie, to w zupełności taki aparacik z takiego telefonu naprawdę spokojnie powinien nam wystarczyć. I zobaczymy sobie jeszcze dodatkowe inne opcje. Tu mamy kalendarz, kontakty, poczta, zdjęcia. Oczywiście możemy z tego telefonu korzystać z internetu. Musimy sobie dograć odpowiednią przeglądarkę Operę, chyba 8.1 była najnowsza, jeśli chodzi o takiego typu telefony. Klasyczne oczywiście w formacie tylko Java, JAR. Co tu jeszcze ciekawego możemy znaleźć? Oczywiście gierki w tym telefonie. Tu mamy Asfalt, Bącle i ciekawa aplikacja Brain Champ. Jest to bardzo fajna aplikacja, która rozwija nasz umysł. I budowanie domków. Popularne tutaj te aplikacje, gierki, Sudoku, Rally 3D, też fajna wyścigówka i Snake. Snake bardzo popularna oczywiście, popularna gierka w Nokiach. I co tu jeszcze ciekawego, jakieś dodatkowe usługi czy opcje. Tu mamy oczywiście radio, podstawowa funkcja. Radio możemy przełączyć sobie na nasze. Możemy sobie radyjko przełączyć na ustawienia tutaj boczne. Możemy sobie skrótowo przechodzić do radia. I co ciekawe w radiu, radio działa bez słuchawek, więc jeśli mieszkamy na wysokim wzniesieniu bądź mamy blisko do nadajnika FM danego radia, to spokojnie na łapie radio bez słuchawek, jeśli chodzi o ten model telefonu. My sobie radio zastroimy, zobaczymy, czy cokolwiek nam wynajdzie.
To jest uznana za osobę zmarłą. I w tym wypadku mężczyzna, czyli wójt Dubniewicz, po 3 latach
Może się ożenić ponownie. Czyli ona nie wraca, mijają 3 lata, wójt znajduje sobie nową żonę, pewnie zakłada rodzinę, ma dzieci, tak?
I jak słyszycie, radio nam spokojnie działa, wynalazło mi 8 stacji radiowych, mimo tego, że nie mam w ogóle słuchawek podpiętych pod
Ona tymczasem tam w Konstantynopolu z tym sułtanem, tak?
z tureckim urzędnikiem,
ten telefon.
Tureckim urzędnikiem, bogatym.
bardzo bogatym, co jest ważne.
Czyli ten telefon ma naprawdę bardzo dobrą antenę FM wbudowaną w telefon. I teraz sobie przejdziemy już od razu do demontażu tego telefonu. Odpinamy tylną klapkę, wyciągamy baterię. I tutaj teraz musimy, moi drodzy, tutaj u samej góry widzimy taką nakładkę tej obudowy. Podwadzamy tą nakładkę. Tak jest, tutaj w tym miejscu. Ja to troszkę robię nieestetycznie, bo robię to szpikulcem, ale róbcie to takim płaskim narzędziem plastikowym najlepiej. Podwadzajcie tutaj z tej strony i zdejmujemy. I tu mamy tą tylną obudowę. Teraz wyciągamy tutaj zaślepkę tutaj gniazda USB i odkręcamy tutaj dwie śrubki. Są to śrubki gwiazdkowe o podobnych rozmiarach. Odkładamy sobie je na bok. I teraz podwadzamy całą naszą obudowę. Od samego dołu spróbujmy. Albo od samej góry. Chyba od samej góry bardziej tu pasuje. Spróbujmy podwadzić tutaj od tyłu. Tutaj sobie troszkę delikatnie podwadzamy. W tej Nokii róbcie to delikatnie, bardzo delikatnie, dlatego że ona ma takie troszkę lipne zaczaski. Te zaczaski później Wam mogą idealnie nie przylegać, więc róbcie to delikatnie. Tu na samym dole nam troszkę tutaj blokuje. Przechodzimy sobie na drugą stronę i jedziemy tutaj na sam dół, żeby tutaj odblokować te nasze blokady.
Tutaj w tym miejscu. Podwadzamy tak bardziej energicznie. I tutaj widzimy, że już tam prawie tutaj się odczepiło. O. <clears throat> Najmocniejszym tutaj zatrzaskiem, blokadą jest tutaj w tym miejscu na samym dole. Nie wiem, czy to widać, bo troszkę mi tutaj słońce razi. O, tutaj ta blokada jest tutaj najmocniejsza, więc ona najbardziej nam trzyma. I tu widzimy, nasza przednia obudowa została już wymontowana. I teraz sobie przechodzimy dalej. Teraz musimy tutaj wymontować, odkręcić bardziej cztery śrubki, jedna, druga, trzecia, czwarta. Są to troszkę inne śrubki, więc odkładamy sobie je w innym miejscu. I ostatnia śrubeczka. I odkładamy sobie je na bok. I teraz widzimy, tu jest jedna blokada. I tu z drugiej strony nie ma blokady, nie wiem dlaczego. Ale tą jedną tutaj odłączamy blokadę. Następnie szukamy następnych blokad. Tu u samej góry jeszcze jest druga blokada. Tutaj w tym miejscu. I trzecia jest tutaj u samej góry. Myślę, że widzicie. Tutaj w tym miejscu. Oczywiście róbcie w taki sposób to, żeby tutaj nic nie uszkodzić. I czwarta jest na samym tutaj dole. Tutaj w tym miejscu. I wyciągamy tutaj całą płytkę wraz z wyświetlaczem. Odkładamy na chwilę na bok. I tu widzimy, w korpusie znajduje się oczywiście wszystko wymienne. Tu mamy kostkę ładowania, głośniczek. Pierwszy główny głośnik, drugi głośnik główny w tym miejscu, tutaj zasięg. I tu jest płytka jeszcze. To jest płytka, tak, to jest płytka flasha, diody flash. I tak to wszystko wygląda w tym telefonie. I tu widzimy jeszcze na płytce wyświetlacz. Jeśli chcemy go wyciągnąć, to musimy tutaj ramkę. Tu jest blokada jedna, tu druga i trzecia.
Czwarta, piąta. Sobie wypychamy na zewnątrz ramkę i tu widzimy nasz wyświetlacz. Odpinamy sobie tutaj go z naszej płyty. Telefonów klasycznych. Jeśli Wam się film spodobał, to naprawdę zapraszam Was na zasubowanie mojego kanału, zalajkowanie, napiszcie komentarz w tym filmiku. Więcej informacji odnośnie tego telefonu zobaczycie sobie pod tym filmem. Cześć!